Dobra, zaczynamy bić ten sobie do 60. Ja bym dzisiaj mógł, ja bym chciał skończyć te 220, to by było dobrze, nie?
Dzisiaj skończysz?
Znaczy chciałbym, nie? To zobaczymy. Bo zrobimy walizki, zrobimy hantla.
Patrz, ja tak jak Wierzbicki dzisiaj, nie? Tak.
Sumo. Ty, to próbuj cały czas sumo.
500 mamy. Tak? Po co ja miał 500?
<laughs> Nie wiem, ja to się kurwa boję tego sumo, nie? Dlatego wolę klasykiem lecieć.
20 chyba 3 powtórzenia i taki show zrobił, że
No jest.
Ale Porsche Cayenne był przodem czy tyłem?
wrażenie. Tyłem.
Czyli bagażnik był podnoszony. Pusty?
Bagażnik, ale to było i tak ciężkie dla większych.
No, one są, Cayenne jest ciężki,
W
Ej, ale jak ja bym
nie?
Bydgoszczy Mariusz robił zawody, nie?
musiała to zrobić?
Ja myślałem, że Cayenne był do wygrania. No teraz w ubiegłym roku, co Mariusz robił w Bydgoszczy, ja tam sędziowałem z Ziółkiem, to też była fajna impreza. Fajnie to wyszło mu, nie? I chcę co roku to robić, no.
No. Tam była tabelka do wygrania, tak? Czy nie?
Tak, no chyba...
W sensie nie,
Tutaj to, tak? Zobacz, to były te dwie.
To były te dwie, ale belka była do wygrania metalowa, belka była torba do wygrania.
nie do wygrania, tylko...
No i fajne zawody. Ja mam nadzieję, że znów będą takie fajne, Mariusz, zawody, jak zrobiłeś. Fajna impreza.
Także oglądaj i subskrybuj tutaj Siłaczu Pomorza, nie?
Może fajnych ludzi w nim pozaprasza.
Szymek jest silny,
Ty
A w
to...
już jesteś w formie na to.
tym roku podejrzewam, że będę.
Szymek jest mistrzem Polski do 110, także nadaje się tam do zawodu.
Będziesz na pewno, nie? Co trzeba robić treningi, robić, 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 robić.
No.
Nie wiem. No teraz może legalnie się pokazać, to wiesz. Chyba, tak? Bo skoro będzie ćwiczyć.
A Pawełka nie ma.
O, Paweł to będzie za tydzień, bo teraz jest w Olsztynie. A. Paweł będzie za tydzień, no. Nie, jakieś były, co nie wchodziły. Teraz zobaczymy. Taki kurde dzisiaj ta sobota taka dziwna trochę, trochę przyspany jestem.
No.
No wiesz, to nie każdy tydzień będzie taki sam, nie?
No nie.
Każdy będzie lepszy.
Jak będzie ciepło, to zobaczysz, wszystko się będzie budziło do życia.
O, lepszy właśnie.
I wtedy witamina D.
O. I siła będzie budzić się do życia.
Tak jest, nie? Widzisz, jaka siła w plecach.
Chyba nie aż tak. Co jeszcze raz spróbujemy, zobaczymy. Topa!
O, piasek się sypie z krążka.
O kurwa.
No, to jeszcze z piachu, to jest z plaży jeszcze.
Ty, to nie z krążków, to z tego, ze sztangi chyba.
Z krążka. Nie, to z krążka się sypie, bo jest pod tą gumą, bo to jeszcze jest Champions League.
Tak?
Krążki, no. Nie wszyscy.
Nie, przecież my.
Tak, nie no, nie czyściliśmy ich, nie? Po prostu nie był używany. Teraz został złapany. <coughs> Ta piaskownica na siłowni, no.
Zawsze w butach robicie? Ciągi?
Ja ci powiem, większy ciężar bez, no. A tak do pewnego momentu, jakby ja sobie wymyśliłem, że tyle ile mogę, będę dawał tego utrudnienia sobie, nie? Czyli w tych butach, a dopiero później jak już będzie...
No, no, no. Czyli deficyt jakby, nie?
Tak, no taki jakby trochę ten deficyt sobie... I tak często kiedyś trenowałem na tym mocnym deficycie, bo sobie tam kładłem jeszcze jakąś podstawkę, nie? Teraz tego nie robię, bo nie wiem, bo nie robię, no, bo kurde... Jeszcze nie ma żadnej oficjalnej informacji, że się przygotowuję do jakichś zawodów, nie?
Oficjalnie.
No bo gdzieś tam chciałem w jakimś, wiesz, trójboju, a dokładnie w jednym boju.
W ciągu?
W ciągu chciałem, no sobie, ale to by musiało to chociaż 3 paki pójść, a na razie to niemożliwe, więc nie wydaje mi się. W tamtym roku nie udało mi się wystartować, więc nie wiem, czy w tym roku.
Ale w tamtym roku ile? 2,8 zrobiłeś? 2,9?
Znaczy rok, nie, ten rok minął, poprzednim, nie? Byłem to tak, 2,8, 282,5, no. Zrobiłem, no. No i ja teraz jakbym jechał, no to chciałbym, no dobra, no 290, no żeby jakiś progres był, nie? Ale to i tak było, to jak ja ostatnio mówiłem, te 282 zrobiłem i to ciężko, no bo ja tu uwagę gubiłem, kurwa, to było najgorsze, co może być.
No to będzie do 150?
Do 100.
Do 100.
No a 2 dni przed miałem 104, 104 z kawałkiem, jechaliśmy do tych Siedlc, ja kurwa nic nie jadłem, na miejscu jesteśmy, bo ważenie było wieczorem, nie? No, ważenie było wieczorem, o godzinie 19, ja jeszcze, nie, kilo coś jeszcze miałem, nie?
Zestresowany.
On do mnie mówi, jeszcze kilo chyba z groszem, nie? Coś takiego, nie? To ja miałem 40 minut, biegałem na siłę tam taki, kurde, się załatwiałem człowieku, nie? Aż w końcu było 5 minut ostatnie, wchodzę, mówi, dobra, złapałeś się, nie? Mówię, ja pierdzielę, to byłem tak wymęczony, że nawet jak zjadłem, bo to z rana, zawody były na drugi dzień o 12 miałem start, nie?
No
No to człowieku, to ja się czułem jak flak, nie?
no, no, no.
No, no, ale to i tak się cieszyłem, że te 282,5, nie?
A na treningu ile robiłeś? Więcej? Nie.
270 lekko, a więcej nie dokładałem, nie? Chyba, nie wiem, ja wrzucałem jakieś tam zawsze relacje albo coś, nie? Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże, nie?
Na pewno, na pewno.
A zamek weź. Teraz.
O nie, mam krótkie paznokcie. Ja musisz mieć ten paznokieć dłuższy, żeby robić na zamek.
Czyli zapuścić sobie trzeba.
Trzeba zapuścić, bo wtedy on ci tu przetnie.
Aha.
No, spróbuj sobie to, zobacz, jak tu od razu wycina, nie? No.
Ja też mam krótkie paluszki.
Ja mam krótkie też.
I uchwyt w ogóle mi nie trzyma, nie? Na walizkach na przykład.
Tak?
No Sławek Toczek to miał zawsze takie palce, nie długie. <laughs>
U mnie to było tak, zawsze to samo robiłem, nie? Bo uchwyt też nie był jakiś rewelacyjny, ale ćwiczyłem go, ale ja zawsze łapałem tak walizkę, nie? Tak łapałem, ona się tu, jak już puszczało, to jeszcze wtedy na palcach, nie?
No też. A Dymek zaś chyba tak nie robił, nie?
No.
On łapał tutaj, że nie zakręcał, nie?
No, ja zawsze zakręcałem, bo to mi tyle dawało, ci powiem, idę, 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 zsunęło się cyk i dalej, nie?
No, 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 no.
Sobie jeszcze wtedy kciukiem mocno docisnąłeś, to nie no ty, no to 10 metrów zrobiłeś, ja 10 metrów spokojnie zrobiłem, nie? Podejrzewam, że wiele osób.
Ile ważyły te walizki wtedy?
Ty, ja nie pamiętam, ale różne były, nie? Najcięższe jak ja nosiłem, to były 140, a tak to zawsze były 130 robione, a w tych takich typowych zawodach amatorskich kiedyś, no to 110, Ale i też 120 dużo razy były.
125 były w Giżycku takie małe, nie?
No, a to one były takie, no, wyrywały łapy te 125, wyrywały jak nic, nie?
No to tutaj.
Teraz mamy co tutaj?
Martusia ćwiczy z nami.
180.
To jest firma, co?
O kurde.
Zobacz. Nie?
No pewnie.
To jest moja firma. To jest Chris, ty znasz Chrisa?
Nie, my się chyba nie poznaliśmy.
Nie,
Siema.
Nie ściskaj ręki.
witam serdecznie.
Marta.
To jest tego pana znasz, tego pana też znasz, a tego to ja nie
Tak. My się znamy, tak, cześć.
Cześć, jestem
wiem.
Siemano.
Marcin.
Cześć, Marta.
Tylko ona ma łapę tutaj, ty zobacz.
No
Marta trenuje więcej niż
Przyszłam robić większą.
ona ma się większy urząd, nie?
wy razy na siłowni. Ona jest codziennie.
To jest mój piąty trening w tym tygodniu.
No, widzicie?
Czyli można ciebie wziąć tutaj i przysiady robić.
Tak.
Moi drogi.
Ona z tobą zrobi przysiady.
Kurde.
Możesz tam spoko. Mówiłam, że Marta będzie chciała pobiegać.
Teraz kurde.
Ale mogę pojeździć. To
Słuchaj, możemy to ściągnąć.
Dobrze, super.
Tam chyba pstryczkiem.
A, ty.
Rzucanie, nie?
Dobra, co, 20 dokładamy. Wtedy, tak? 160 będzie.
Nie, 20 nie.
A co?
Ja bym najpierw 190, potem 200, nie?
Raz.
A, to jest 200 teraz, nie? Ja bym 190 najpierw, potem...
A, bo to jest piątki.
No to macie 180, nie?
No, on chce 190, no.
No to najwyżej zrezygnujemy.
Dobra. Chris będzie podchodził pod 190. Zobaczcie, gdzie biegnie Marta.
Małą sobie zrobić.
Nie, no możesz zamówić. Nawet korn ma te 30-kilogramowe.
No. Jak nam zrobisz zawody dla nas i ładnie puchary przygotujesz, to my się przygotujemy do zawodów.
Już mówiłem, że zrobię, jak będą schody.
Ale nie w martwym ciągu. Strongmana byśmy, nie?
Będę przykładowo.
No ale to byś musiał
Jedna to, jedna to, jedna to.
Strong woman, takich zawodów nie ma.
Strong woman. Weź, zrób takie, to my wystartujemy, my się przygotujemy.
Ktoś chętny na zawody Strongwoman?
A masz już dwie kandydatki.
No, a Chris gdzie? Gdzie jest drugi? A.
Nie?
Dobra, 220 podchodzi.
Czekaj, teraz się wtrącam ja, Strong Malwa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym, żeby zrobić zawody Strong Woman. Ja i Marta jesteśmy już chętne. Zapisane, nie?
Ale mają parcie na szkło.
Poczekaj, bo my was wygryziemy i wtedy już nikt nie będzie chciał was oglądać, tylko nas. Przygotowania, tytuł, pierwszy odcinek wlatuje.
Zacznijmy od tego, a nas chcą oglądać?
Przygotowania do zawodów.
<laughs> Zacznijmy od tego.
Coś tam, jakieś wyświetlenia słupki skoczyły.
Dobra, 220 teraz. Jak to było ostatnio Natural Strong, cały czas podtrzymuję to. Naturalny strongman, nie Chris? 2020.
Czekaj, gdzie mam wodę?
Opa!
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, dzisiaj ciężej było, co?
Ej, co? Jeszcze raz.
A ja w tamtym tygodniu robiłem bez opasek w ogóle, nie? Na przemian, a teraz...
A, i to 230 zrobić dwa razy, tak?
Wolno bardziej, nie?
No ciężej dzisiaj, kurde, ci powiem.
Trzy razy.
No nie,
No, nie, za mało spałeś.
Ciężej, no.
220 kilo.
No wczoraj się opito. Ciężko?
Mąż mój stwierdził, że jutro pojedziemy, bo dzisiaj...
Ciężko dzisiaj, nie? Bardzo ciężko.
Tak, i tutaj, tylko jutro moja mama idzie na WOŚP, nie?
Tak wiesz.
Tam z dzieciakami.
Bo Pawła nie ma.
A, tak.
No ale wiecie z nim.
Gdzie jesteś, Pawełek?
Where's the Pablo? Where's the Pablo? Nie no.
My dwie to ja to zastępujemy Pawła Piskosza.
Na woś, no właśnie, no.
Wagowo wam brakuje do Pawełka.
No jeszcze trochę.
Detoks.
Co to?
Nie, no jej się spodoba.
No i ona...
Amoniak i to oczyszcza cię i dostaje powera.
Ale jak?
To już tak. A w ogóle jak masz zatoki, to jest super sprawa.
Przecież ja bym się zatruła tym.
Nie, no. Normalnie na zawodach wąchają amoniak. Sobie, a najlepiej jak masz nos zapchany.
I co to pobudza?
Pobudza, ale też tak, wiesz, takiego powera daje. Weź tak normalnie jakbyś chciał na legalu sobie wciągnąć.
Nie, ja niechcący myślałam, że to ładnie pachnie i się wciągnęłam.
Nie, no to jest fajne, a zatoki jak masz zawalone, to w ogóle, nie? To już jest, kurde, super sprawa, nie? No dobra. No. Leszczu.
No, dawaj, dawaj.
On sam.
Japa!
Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Niedzielek.
Jeszcze raz.
Nie. Zmęczony jestem, no, ale 230.
A wyciskanie żołnierskie nad głowę.
Ale jakbyś odbił?
O kurde, to by było jakieś te podświatowe jakieś by było.
Masz?
Ale dobra, poprawiłem to co tydzień temu po prostu i tyle, nie?
Nie lat. Młody jakiś, 20 kilka lat.
A ile miałeś w zeszłym?
Gruby.
230 skoczyłem, no.
Gruby jak nie wiem.
Ale
No dobra, czyli co, wy chcecie walizki wszyscy, tak?
Jo.
Naprawdę, to jest Szymon, chcesz walizki, tak?
Ja nie chcę, ale się dostosuję.
Nie, chyba co? Ja nie wiem, czy ja tak wstałam. Jo, pierdolę, przecież to nie pamiętam, kiedy ostatnio raz...
jedna jest 25 czy nie
No ale ty nosiłaś przecież.
Ile to jest?
25?
50.
Ile?
A, to może być.
50. Tak?
50 kilo chyba. Możemy zważyć zaraz tutaj na wadze jedno i tyle.
Tylko weź do wagi dojdź chociaż.
Żeby chłopaki się nie przesilili.
Nie, chyba co? Myślisz?
No grzbiecior, trzyma, plecy trzymają, idziesz.
Idziesz, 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 dawaj.
Tylko nie rzucaj, odkładaj powoli. Dawaj.
Nie, ręka mi się wyślizgiwała.
No zawij, tak jak powiedziałem ci, tak zawij sobie o. Ty możesz sobie złapać jak chcesz. Ja uważam, że najlepiej jest tak, że po prostu sobie jak zawiniesz, jedną, drugą, później jak wstajesz, to to się tak zaciska fajnie, nie? I jak już tracisz tą siłę, to wtedy z tego momentu schodzi na palce i jeszcze wtedy...
A nogi jak najlepiej przed uchwytami, czy
Ogólnie powinny te walizki być ustawione tak, nie?
równo?
Żeby fajnie się wstawało.
A, lekko tak, dobra.
Tak, no, żeby tak było, nie?
Mhm.
Poszło już. Powoli, powoli, powoli. Powoli.
No ale poszło, nie?
Ty widzisz, że ten, lżej niż ja.
Napierdziela.
Ale tu coś stykałam, no.
Lżej, ale dziko, nie? Bo obijała tam, nie?
Dobra, możemy zważyć. Dziękuję.
Tak, możemy...
Mam magnezję.
No masz.
56.
56 kilo, no.
50, no to właśnie, to było 56, bo nie wiem czy gdzieś na tamtych.
110 ponad, zajebiście.
110. No, to jest siła. Taka siła mi się śniła.
Jesteśmy strongwoman.
90, no dobrze, tak właśnie coś kojarzyłem, że...
Co się śmiejesz, Chris? Co się śmiejesz?
<laughs> I one wszystkie tyle samo ważą, nie?
No znajdź, idź na ulicę, znajdź innych babeczki, co to podniosą. No proszę cię.
Proszę bardzo.
Idź, idź, proszę.
Mało która też.
No właśnie.
No.
Więc nie podskakuj tutaj, Chris.
Tak, my nie takie słabe, na jakie wyglądamy.
Sam to już ile waży?
No.
40, to tyle co te walizki.
Kurde, walizki robiłem ciebie na zawodach ostatni raz chyba.
Tego się nie zapomina.
Powinnam bardziej ręce tak rozłożyć, nie? Bo za mocno ja miałam tak.
Tak jak one są tak.
Czyli po prostu sobie pierw sobie wstaniesz, cyk, unormujesz i wtedy najlepiej sobie w głowie mówisz tak, raz, dwa, wyrównasz to i
Unormujesz i wtedy idziesz.
Jak w wojsku.
wtedy dopiero tak, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. To musi boleć.
O kurwa, to już jest ciężkie.
I powoli, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No już dalej, nie? Pokonałaś dystans. Na środku masz? Na środku. I powoli. Raz, dwa, raz, raz.
No, staram się być. Nie.
Nie, musisz stanąć i wtedy dopiero idziesz.
Mi się zdaje, że chyba nie miałaś równo, wiesz? Ja ci powiem tak. Pierwsze co to powinniście pasa użyć. Daj pas, nie? No bo jutro...
Tak.
Tak, o, magnezja płynna jest fajna.
Czemu płynna?
Bo żeby jutro nie było, że Marta wstanie i mówi, pierdolę tego strongmana, nie? Bo będę boleć.
<laughs> Masz pas.
Wiesz, bo pas sobie ten,
Płynna jest lepsza według mnie, nie?
A ja mam ręce
płynna.
No.
takie dziwne.
No, lepsza jest, no.
Tak?
Wstań, poczekaj. I teraz pierwszy krok zrób.
O, czekaj.
I pierwszy krok zrób. Raz, dwa.
Jej się ruszają te walizki.
Raz, dwa. Chyba za bardzo na boki się rusza, właśnie.
I wąsko, wąsko nogi.
No, postaraj się.
No właśnie, no teraz ty muszę
Bo ty tak chodzisz, nie?
Nie chodź tak.
je odepchać,
Żeby się nie...
Wężej, bo spokojnie, wężej po prostu, tak idź, ale nie bujaj się na boki.
żeby się nie stykały.
One się obijają, nie?
Ściśnij to.
Tak mi się wydaje bynajmniej.
Tak.
Nie bujaj się. Raz.
No coraz lepiej ci idzie, widzisz?
O, teraz już lepiej. O, widzisz?
Ja tak nie noszę nawet.
No, już lepiej, no.
No, lepiej.
No.
O, z
O!
Oj!
zawrotem, o!
Kurde.
Patrz, uchwyt masz lepszy, zobacz.
Ale masz uchwyt ty mocny.
O, już teraz lepiej, widzisz, o.
No zobacz. To jest silna ręka.
Nieźle, nie?
Brawo.
Chris, a Chris mówi tak.
O! Teraz się już nie podlizuj.
Lepiej ode mnie. Ona ma męża.
No i co, no i co?
<laughs>
No i co z tego?
To jest pas mocy.
No i co z tego?
Zauważyłem po obrączce.
No.
A, no tak, no ja na przykład ten, mam bardzo duże trudności, żeby ściągnąć, bo kiedyś na
Ty nie możesz łapać, bo...
Bo cię waży.
Nie, kiedyś na zawodach, na oponę łapałem, palcem mi wyrwało. Następny. Każdy ma po swojemu tam, no. W końcu tam gadają. To jest Chris z Sopotu, nie?
Jest z Sopotu.
Chris, co?
Nie, nie, mam szereg może, bo nam te walizki też są niżej, nie? W ogóle chyba. Nie? Czy nie? Czy mi się wydaje?
Idzie Malwa. O, zrobi całą długość, zrobi całą długość! Zrobi całą długość! Jest!
Ja się popierdzielam.
I zaraz na końcu Marta.
Teraz ustaw Marcie, ja mam.
Kurde, tylko my tu musimy zawsze coś trenować, bo ja nie będę przyjechał do tych siłaczek.
Jak nie?
Zabawy same są. Siłę robić, on musi robić siłę, siła! Powoli sobie, tak, dobrze, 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 wyrównaj, o. Uspokój te walizki.
Uchwyt masz mocny chyba, co? Zobacz.
To jest hardcore, dziewczyna.
Z powrotem.
Dawaj, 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 do końca!
Będą zawody z złą stroną.
Do końca, o widzisz? Do końca jest. Ja.
To by było coś, no jakby zrobił Mistrzostwa Polski Strongwoman, ale to wiesz, to kurde.
Były kiedyś w ogóle nie?
Kurwa, ale
Były, znaczy Mistrzostwa Polski to nie wiem, czy były.
ja myślę tak, że jakbyśmy zaczęły na wiosnę, dali info już teraz, że robimy takie zawody i treningi u nas, ja myślę, żeby się znalazło, bo to jest coś innego i nie ma tego i myślę, że tak będzie.
No. Kurde. Dużo kobiet. No.
Słuchaj, Aneta Florczyk to takie walizki 110, 120, to ona z tym
Nie? Oby było
Tak, tak.
biegała, jak śladu nie było nawet widać, nie?
Biegała, nie?
Tylko musiał być takie konkurencje, no wiesz, nie? Takie walizki.
Takie może bardziej też połączone z runmageddonowymi jakimiś, bo dużo babeczek lubi te właśnie biegi takie kombatowe, nie?
No. Ale dużo trójboistych by przyjechało, myślę.
Może też, no. To spróbujemy, spróbujemy, nie?
Beleczkę musisz nam zrobić, my potrenujemy.
Nie muszę robić, bo trzeba zamówić, no. Wejdź sobie na stronę Torna i zobacz, tam są te belki lekkie, nie?
No tak.
30 kilo.
No.
On który leci live, to nagrywamy nie można.
Będziemy potrzebować obciążenia to.
Znalazłaś powerbanka?
Nie, mam dobry.
Lekko, bardzo lekko, nie?
Ja faktycznie mam te plecy spięte.
Wiesz, ten Mikołaj naprawdę był bogaty.
Czujesz?
A co zrobiłeś?
Ale nie chciałeś wziąć
Nie?
No nie wiem.
do masażysty, nie chciałeś iść?
Muszę iść, no.
Idę do domu.
Polecam Michała Szymarskiego.
Wiesz, treningi się zaczęły trochę mocniejsze, a takie labę miałem, to mnie nic nie bolało.
Czuć.
Teraz mi się spięło wszystko.
A na siłowni tak nie można, nie? Bo niektórzy się zadzą.
Ja widziałam, że czasami są też podobne te i wtedy się lepiej, nie?
O kurde, ale dawno nie chodziłem. O, dziwnie. Jakoś pospinany taki, kurde, bo.
W dupie mam, czy nie? Jak to nie w dupie ona nie powiedziała, nie? Ale jakoś tak było, że oficjalnie rezygnuję z tego challenge'u. I nie będę tańczyła...
Sześć osób.
Jak to było? Na ulicy?
6 osób ogląda tego wspaniałego live'a treningowego.
Jak to było? Jak to było?
Pomaga? Tam też jest dużo materiału.
Kurde, jak nie robisz, to ci powiem, ja pierdzielę, to z tymi walizkami już poczułem.
No tutaj, bo wiesz, nie?
O, panie. Na raz.
To była energia.
Dwa.
Po 8 to zrobisz siłownię.
Za dużo kawy wypiłaś.
Nie.
Możemy się posłuchać.
Firmówka. Firmówka.
Czyli straszny?
Chris, no ty nie masz dziewczyny, nie masz na kogo wydawać, to widzisz, raz na 3 lata jak wydasz na burgery dla nas wszystkich.
Ale on zbiera na nowego Cadillaca, na Escalade'a.
To nieważne!
Na dziewczynę!
Pieniędzy to...
Przyszłą dziewczynę zbieram!
Najnowszy Escalade, rocznik najnowszego Escalade'a.
No co, no 100 tysięcy dolarów plus opłaty koło miliona u nas wyjdzie.
Zrobiłaś, Marta? To tutaj, chodź na zmianę będziemy robić.
Dobrze.
Chris chce kupić nowego Escalade'a za 100 tysięcy dolarów. Dlatego nie ma dziewczyny.
A poza tym jeszcze nie odłożyłem tyle.
Też plecki. Najpierw górne, a potem sobie I pewnie będą ci wrzucały do buźki.
Będzie się działo zaraz. Oj, będzie. Siła! Mocno!
Dawaj, noga!
To jest mistrzostwo świata. To 25, tak? 115, dobra.
Czyli z tygodnia na tydzień po 5-10 więcej, nie?
Bomba się wkręca.
Dokładnie.
Ale słabo w ten, nie?
Tak jak Marcin mówi, zrobisz coś w
Bomba się wkręca.
Bomba się dopiero wkręci.
głowie, to koniec, nie?
Nóg nic, nie?
Przyniósł tutaj i wrzucają wszystko.
No coś tam może być, ale słabo.
Same ręce chyba. No. Czyli ręce mam dosyć.
Ale bierzesz coś czy nie bierzesz?
Nie.
Brałeś?
Natural nigdy.
Nigdy.
Dobra,
Cały czas natural.
Ja od września nic nie biorę, ale zacznę niedługo.
teraz ja.
Ja piję kakao. No.
Ile ty kakao pijesz?
Kakao.
Co?
No.
A ty nie robisz już?
Nie, plecy mi spięło, ja jestem leszcz od razu. Hantla wolę, no. Hantla wolę. To wszystko przez to, że wczoraj wypiłem wody dużo. 145 kilo. Szymon Czerwicki. Dzisiejszy dzień jest chujowy.
Nie, dzisiaj dramat.
Not today. Not today. No, każdy ma. Dzisiaj też taki jestem, kurde, jakiś, wiesz, taki, no każdy tydzień nie będzie taki sam, wiesz co chodzi, nie?
No już tu miałeś, tak.
Tak?
Dużo tych.
Na raz weź.
Zrób jak Pudzian.
Jak pójdę?
Bicepsami od razu z ziemi.
Na raz.
Tak, do góry?
No. No tak robił.
Mi tutaj, ciebie tutaj nie bolało?
Nie.
Pudzian drugi.
Naturalnie.
Bo ja robię tak, tak i wtedy, a oni robią tak, tak?
To co, jeszcze biceps, nie ma coś.
A.
Musisz mieć brzuch.
Za mały brzuch mam, nie?
No. Ej, pokaż, spróbuję na Pudziana, bo nigdy tak nie robiłem.
No przecież mówiłaś, musiałaś, że przyjdzie.
Ale siła!
O, siła. Teraz na Sawickasa.
Sobie kasa.
No przecież byłaś tutaj z nim.
Tak, Sawicka, tak?
Nie, on tak wkręca z brzucha, nie? Ładnie, no.
Na bark, jedną ręką, no.
Tak sobie?
Jedną ręką, no.
Na nogi, nie?
No, dobrze.
No. Fajnie tak, no.
55. 55, tak? Może i.
Dokładnie.
Na odciski smash Agatka.
Jaki ty masz rekord kiedyś? 80?
80.
Naturalnie.
No masz piłkę tą. No.
Lewą ręką? Ja nie zrobię lewą ręką. Ty zrobisz?
Co? Nigdy nie robiłem.
Ja w ogóle, ja nawet tego nie zrobię.
Kurwa, nawet nie chcę leżeć.
No nie chcę bardzo.
Co jest?
Jak nie leży, to nie leży.
Nawet nie chcę leżeć, jebany ty. No w tamtym tygodniu to co tu się działo?
To miałem siłę, nie?
No ale kama to kurwa, no to mówię, to minimum musi trzech chłopa takich oprócz mnie, to czterech, nie? Być takich trenujących, wiesz, że każdy tam się ten, nie? To było, no ale no była energia taka w tamtym tygodniu. No i też jest dzisiaj dobrze, no wiadomo.
Kurde, ja nie wiem, jak to w ogóle ułożyć lewą ręką.
A ten chłopak nie przyjechał z Sebastian?
A nie wiem, to wiesz, to za każdym razem ja nie będę, wiesz, widać, że...
Masakra jakaś.
Co?
Ach, oj, to nie było.
Jak krótki ruch ty robisz, nie?
To tak samo lekko. Jest dwuręczny.
Jest siła. Naturalna siła, naturalna siła Krzysztofa Andrejki z Sopotu. 75 kg Szymek. A, leciutko. Ci powiem, można dołożyć.
Źle leżał.
Ale dobrze poszło, leciutko, no. Teraz jest reprezentant Sopotu. Dawaj! Dobrze leży.
Ale widziałeś, jaki fajny
Patrz. Ty, a w tamtym tygodniu nie poszło. W tamtym tygodniu nie poszło, nie?
Nie.
Zrobił fajny
Lekko.
Teraz poszło.
No.
Chyba on coś w tym naturalnym kłamie, coś chyba je. Przyznaj się, co jesz?
Nic.
Nic nie.
Systematycznie trzeba trenować.
Ziemnioki. Ziemnioki.
Ziemniaki ze śmietaną. Ja już tam przyjeżdżam.
Ziemnioki ze śmietaną je.
Co? To wasz jest sprzęt.
Elegancko.
Na koniec treningu waga płaczu, na czas, każdy ma 20.
Kto mówi start?
Czekaj, ja mówię.
Chris.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Are you ready?
Ja.
Start.
No!
Chris oszukuje, ręce ma spięte.
Proste łokcie. Trzymaj, Kuba, nie daj się im. Trzymaj. Trzymać. Trzymać. Wygrałeś. Brawo.
No masakra z tym, kurde. No co za dziadostwo, nie? Tak mnie to denerwuje. Masakra, nie? No i co, na koniec standardowo wjechała pizza. Jemy.
Ketchup, gdzie masz dzisiaj ketchup?
Dobra, no.